To się chyba nigdy nie zmieni. W dzisiejszych...
Mam już dość.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Mam już dość tej paplaniny.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Ludzie zawsze gadają.
Pewnie masz rację.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Lepiej się w nic nie pakować.
To nie było zbyt mądre.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
To się już więcej nie powtórzy.
Myślisz, że...
Facet już nigdy się tu nie pokaże.
Do tego nie. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Wolałbym, żebyś go zabił.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Powinieneś wiedzieć.
To już się więcej nie powtórzy. Czekaj, lepiej się w nic nie pakować. Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Ludzie zawsze gadają.
Tak, mogę ci pokazać, jak zwiększyć swoją
Pewnie masz rację.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
siłę lub zręczność.
W
Czekaj,
Niektórzy nigdy się nie
dzisiejszych
lepiej się w nic nie
nauczą.
czasach na nikim nie można polegać.
pakować.
Ot co?
To się chyba nigdy nie zmieni.
To nie mój problem.
Jesteś teraz o wiele silniejszy. Wróć niedługo.
Nie chciałbym być teraz w jego
Musisz się
Lepiej się do tego nie.
skórze.
jeszcze wiele nauczyć.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
Trzymaj się.
W tej historii musi być jednak
Jeśli myślisz,
Musisz
ziarno prawdy.
że...
uważać na to, co mówisz przy obcych.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Jeśli myślisz, że...
Schowaj broń!
Masz...
Ludzie za... To się już więcej nie powtórzy. Tak długo...
Kiedyś takie sprawy załatwiało się.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Masz szczęście. Takie sprawy załatwiało się
Lepiej się do tego nie mieszać.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
inaczej. Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Ludzie zawsze gadają.
Niektórzy...
To się już więcej nie powtórzy.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
To się chyba nigdy nie skończy.
Ot co?
Zapewne masz rację.
Hej!
Scho, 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 schowaj. Słabe przedstawienie! Facet potykał się o własne nogi!
Zawsze to samo.
Zawsze to samo.
Czekaj, lepiej się
To się chyba nigdy
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
nie pakować.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Masz szczęście.
Tylko tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Chętnie bym ci pokazał, gdzie raki zimują. Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Mam już dość tej paplaniny.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Mam już dość tej
Pogadajmy lepiej.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Może.
Jeśli myślisz,
Zawsze to samo.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Mam już dość tej paplani.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
To nie było zbyt mądre.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
To nie było zbyt mądre. Nie powinien.
Pewnie masz rację.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Co za gówno. Co za gówno.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty. Zawsze to samo.
Co za...
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Historii musi być jednak ziarno prawdy.
Ludzie zawsze gadają.
Lepiej się w nic nie pakować.
Głupota. To się chyba nigdy nie skończy.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Nie będę dalej słuchał. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Co za gówno. Nie będę dalej słuchał tej paplaniny. Lepiej się do tego nie mieszać. <laughs> To nie mój problem. Nie będę dalej słuchał tej paplaniny. Lepiej się do tego nie mieszać. Skończ tę paplaninę, co? Zawsze to samo.
Zawsze to samo.
Kiedyś takie sprawy załatwiało
Nie chciałbym być teraz w jego
Schowaj broń.
Masz.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Kiedy?
Może.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Tylko zachowaj.
To nie było.
To nie mów.
To już się więcej nie powtórzy.
Mam już dość tej paplaniny.
To nie było zbyt mądre. Lepiej się do tego nie mieszać.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Tylko zachowaj to dla siebie.
To nie mój problem.
Może...
Kogo my tu mamy?
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Czy to nie ta ofiara, którą ochrzciłem wcześniej? Czego chcesz? Przyszedłeś po repetę?
Myślałem,
Zawsze.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Przyszedłem pogruchotać ci szczękę.
Ha! No to chodź tutaj i spróbuj szczęścia, synku.
To nie mój problem.
mam już dość tej paplaniny.
Lepiej się do tego nie mieszać. Masz szczęście. Pogadajmy lepiej o
Pewnie masz
Zawsze
czymś innym.
rację.
to samo.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Pogadajmy lepiej o czymś.
Mam już dość.
Jeszcze pożałujesz.
Ludzie zawsze gadają.
Tak długo jak...
Mam już dość tej paplanicy.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Się w nic nie pakować.
Niektórzy nigdy się nie nauczą. To się chyba nigdy nie skończy.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
To nie było zbyt mądre.
Tylko zachowaj na siebie.
Wiedzieć. Jeśli myślisz, że...
Pewnie masz rację.
Zawsze to samo.
Ludzie zawsze gadają. Pewnie masz rację.
Zawsze to samo.
Ja tam się nie mieszam.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
To się już nie powtórzy.
W tej historii musi być jednak ziarno.
Lepiej się do tego nie mieszać. Myślałem, że to się już skończyło dawno temu.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
To się chyba nigdy nie skończy. Skończ tę paplaninę, co?
To nie było zbyt mądre.
Ja tam się nie mieszam.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Ludzie zawsze gadają.
To nie mój problem.
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Lepiej się do tego nie mieszać. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Lepiej się do tego nie mieszać.
To nie było zbyt mądre.
To nie był...
Ale ludzie zawsze gadają.
Szukam arcymistrza Kręgu Ognia.
Chodzi ci o Corristo? Czego od niego chcesz?
Mam list dla arcymistrza.
Jesteś posłańcem z zewnętrznego świata?
Zawsze to...
Tak, jakiś mag dał mi to pismo, zanim
W tej historii musi być jednak ziarnko
Od razu
zrzucono mnie na dół.
prawdy.
wiedziałem, że będą kłopoty.
Pokaż to pismo.
Oto i ono.
Ależ ten list zaadresowano do Xardasa.
Co w tym takiego niezwykłego?
Tylko zachowaj to dla siebie.
Xardas już od dawna nie jest sługą Innosa.
Inni nie powinni wiedzieć.
Opuścił nas wiele lat temu i zwrócił się w stronę czarnej magii. Mieszka w wieży w samym środku terytorium orków. Chyba całkowicie poświęcił się swoim badaniom. Xardas próbuje na własną rękę dowiedzieć się, co poszło nie tak przy tworzeniu bariery. Zaczekaj tu na mnie, niedługo wrócę.
Tylko zachowaj to dla siebie.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Inni nie powinni wiedzieć.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Corristo jest niezwykle uradowany. Powiedział, że możesz iść do
Pewnie masz rację.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Toreza i wybrać sobie nagrodę.
Inni nie powinni wiedzieć.
Gdzie znajdę tego Toreza?
W ciągu dnia znajdziesz go pewnie przed świątynią. Noc spędza w środku, jak my wszyscy, ale tylko magom wolno wchodzić do świątyni, więc możesz z nim porozmawiać jedynie za dnia.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Do zobaczenia!
To nie mój problem.
Ludzie...
Od razu wiedziałem, że
Witaj, magu.
Niech Innos zawsze macie w swojej opiece. Zajmuję się sprzedażą magicznych artefaktów i mogę ci pokazać, jak zwiększyć twoje zdolności magiczne.
Przysyła mnie Corristo. Przyniosłem mu list z zewnątrz i mam sobie wybrać nagrodę.
Wyświadczyłeś nam wielką przysługę i otrzymasz każdą nagrodę, jakiej zażądasz.
Chciałbym dostać ten napój.
Mądra decyzja. To najcenniejszy z przedmiotów, które mogłeś wybrać. Wypij ten napój, a twoja siła znacznie wzrośnie.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Poszukuję magicznych ksiąg.
Załatwiało się inaczej. Tylko zachowaj to dla siebie.
W tej historii musi być jedna.
W tej historii.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Jeśli myślisz...
Masz szczęście.
Może. To się już więcej nie powtórzy.
Mnie to nie dotyczy.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Ludzie zawsze gadają.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Cześć, jestem tu nowy.
Naprawdę? Opowiedz mi coś o zewnętrznym świecie. Już od miesiąca nie miałem żadnych wieści z zewnątrz. Jestem Kirgo. Walczę na arenie.
Chciałbym cię wyzwać na pojedynek na arenie.
Co? Ale ja nie chcę z tobą walczyć. Może napijemy się po prostu piwa i pogadamy o zewnętrznym świecie.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Nie, chcę się bić. Natychmiast.
W takim razie możemy zaczynać, jak tylko będziesz gotów.
Chcę z tobą walczyć. Jesteś gotów?
Chodź za mną.
To nie było zbyt mądre. Nikim nie można polegać. Od...
Dobra.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Zaczynajmy. Niech wygra najlepszy.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
No i po walce!
Od co? Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Zawsze to samo.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Jestem tu nowy, a ty kim jesteś?
Jestem Karim. Widzę, że trafiłeś tu niedawno, inaczej już byś o mnie usłyszał. Jestem najlepszym wojownikiem, jakiego ten zawszony obóz kiedykolwiek oglądał.
Jeszcze pożałujesz!
Wyzywam cię na pojedynek. Chodźmy na arenę.
Ty? Takich jak ty zjadam na śniadanie. Dobrze ci radzę, chłoptasiu. Spadaj stąd.
Boisz się, że oberwiesz, tchórzu?
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Nie stać cię na nic lepszego, chłopcze?
Ludzie załatwiało się inaczej.
Mam już dosyć tej paplaniny.
Powiedzmy sobie szczerze, przyszedłeś tutaj tylko dlatego, żeby móc pocałować Gomeza w dupę.
Co? Ty gnido! Nie wiesz, o czym mówisz. Nowy obóz ma was gdzieś. A poza tym jest tylko jeden powód, dla którego tutaj przyszedłem.
To nie mój problem.
Zamierzam publicznie upokorzyć każdego mięczaka, który ośmieli się wyzwać mnie na pojedynek. Ale ciebie załatwię z wyjątkową przyjemnością. Czekam na ciebie na arenie.
To się już więcej nie powtórzy.
Ból to tylko kwestia siły woli.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Którzy
W tej historii musi być jednak ziarno.
To się już więcej nie powtórzy.
Walczyłem z Kirgo.
I pokonałeś go. Całkiem nieźle jak na takiego żółtodzioba. Jestem pod wrażeniem.
Wyzwałem Karima na pojedynek.
Już nie żyjesz.
I pokonałeś go.
Tylko jeszcze o tym nie wiesz.
Muszę przyznać, że świetnie sobie poradziłeś. Karim od dawna uchodził za jednego z najlepszych wojowników w kolonii. Jestem pod wrażeniem.
Jeśli myślisz, że nie powinieneś.
Musisz uważać na to, co...
Może?
Mam już dość tej paplaniny.
Myślałem, że to się sko...
W tej historii musi być jednak ziarno.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Ludzie zawsze
To się już więcej nie powtórzy.
W tej historii mu...
Czekaj.
Czekaj. Lepiej się w nic nie pakować.